Witajcie na kanale politycznym. Przekazujemy Wam najnowsze wiadomości z ostatnich godzin. Wszystko wskazuje na to, że Ukraińcy ani trochę nie wystraszyli się rosyjskiej mobilizacji i gróźb atomowych Władimira Putina. Dziś rano zaatakowany został most kerczeński łączący Rosję z Krymem. Po eksplozji na moście wybuchł pożar, który pokazuje teraz cały świat. To ogromny cios w Rosję, zarówno pod względem strategicznym, jak i wizerunkowym. Zapraszam na materiał. Na moście łączącym anektowany Krym z terytorium Rosji doszło w sobotę rano do pożaru. Prócz zniszczeń na kolejowej nitce mostu zniszczone są odcinki drogi na jednej z nitek samochodowych. W sieci pojawiło się nagranie, w którym uchwycono moment zdarzenia. Agencja Interfax Ukraina podała, powołując się na źródło w ukraińskich organach ochrony prawa, że eksplozja na moście była operacją specjalną Służby Bezpieczeństwa Ukrainy. Przypomnijmy, że most Krymski, zbudowany w 2018 roku nad wodami Cieśniny Kerczeńskiej, łączy okupowany Półwysep Krymski z rosyjskim krajem krasnodarskim. Otwierał go osobiście w 2018 roku Władimir Putin. Most znajduje się ponad 150 km od terytorium kontrolowanego przez Ukrainę. Od początku inwazji rosyjskiej na Ukrainę w lutym bieżącego roku połączenie jest wykorzystywane przez Kreml do transportu żołnierzy i sprzętu wojskowego na Krym, a następnie na Ukrainę.
Dlatego zniszczenie mostu krymskiego spowodowało poważne utrudnienia w dostępie do Rosji. Władze zaanektowanego Krymu oświadczyły, że sprzedaż niektórych produktów spożywczych zostanie ograniczona. Gigantyczne kolejki ustawiają się też na stacjach benzynowych, a według niektórych doniesień w cieśninie kerczeńskiej tłoczą się statki. Agencja Ukrinform podaje, że w miastach wybuchła panika. Rosyjskie koleje na anektowanym półwyspie poinformowały, że wstrzymują ruch pojazdów. Władze okupacyjne ogłosiły, że uruchomią przeprawę promową, jednak, jak pisze Ukrinform, mieszkańcy zdają sobie sprawę, że nie będzie to szybko, a na półwyspie nie ma wielkich zapasów benzyny. Na stacjach benzynowych w Sewastopolu, Symferopolu i innych miastach tworzą się wielkie kolejki, jak podała agencja. W sieci można już znaleźć pierwsze relacje pokazujące reakcję mieszkańców Krymu. Jak widać na stacjach benzynowych na półwyspie naprawdę ustawiają się długie kolejki. Ruch na rosyjskim moście prowadzącym na anektowany Krym jest zupełnie wstrzymany, informuje w sobotę ukraińska agencja Ukrinform. Rosjanie twierdzą, że dwa odcinki mostu częściowo się zawaliły. Ministerstwo Obrony Ukrainy porównało w piątek uszkodzony w pożarze most na anektowanym Krymie do zatopionego przez siły ukraińskie krążownika Moskwa. Oba te symbole rosyjskiej potęgi na ukraińskim Krymie poszły pod wodę, oświadczył resort. Krążownik Moskwa i most Kerczeński, dwa owiane złą sławą symbole rosyjskiej potęgi na ukraińskim Krymie, utonęły. Co dalej, Rosjanie? Oświadczyło ministerstwo w komentarzu na Twitterze. Sprawę szybko skomentowała stacja BBC, przytaczając opinię eksperta w dziedzinie ładunków wybuchowych, którego nazwisko utrzymano w tajemnicy. Oto co powiedział. Pożar rosyjskiego mostu na Krymie nie wynikał raczej z ostrzału rakietowego i mógł być skutkiem dobrze zaplanowanego aktu dywersji. Pożar nie został najprawdopodobniej wywołany przez atak rakietowy. Na moście nie są widoczne uszkodzenia, które świadczyłyby o wybuchu pocisku, który nadleciał z powietrza. Możliwe jest natomiast, że przyczyną był dobrze zaplanowany atak z dołu. Podejrzewam, że materiały wybuchowe na moście drogowym i na pokładzie pociągu zostały uruchomione prawie jednocześnie przy pomocy zakodowanej komendy radiowej. Eksplozja na moście krymskim to operacja specjalna Służby Bezpieczeństwa Ukrainy, oświadczyło źródło reprezentujące ukraińskie organy ochrony prawa. Wypowiedź tego samego źródła przekazała agencja Unian. SBU oficjalnie nie skomentowała swojego domniemanego związku z tymi wydarzeniami. Na profilach SBU na portalach społecznościowych opublikowano zdjęcia płonącego mostu i komentarz w formie przeróbki wiersza ukraińskiego wieszcza narodowego Tarasa Szewczenki.
W wierszu, w którym mowa jest o wschodzie słońca i słowiku witającym dzień śpiewem, słowa płonące widnokręgi zmieniono na płonący most, a zdanie o słowiku, który wita słońce, słowami o słowiku witającym na Krymie SBU. Służba Bezpieczeństwa Ukrainy oświadczyła, że jest to wspaniała okazja, by sparafrazować wiersz Szewczenki. Sytuację dla New York Times skomentował też pewien wysoki rangą ukraiński wojskowy, nie zaprzeczając ani nie potwierdzając, że za atakiem na most krymski stoją siły ukraińskie. Putin powinien być szczęśliwy. Nie wszyscy dostają tak drogi prezent na urodziny. Analizy sytuacji na gorąco dokonał już ekspert wojskowy i były generał australijskiej armii Mick Ryan, który na bieżąco analizuje działania wojenne na Ukrainie. Oto co napisał. Uszkodzenie takiej przeprawy jak rosyjski most na anektowanym Krymie wymaga dużej ilości materiałów wybuchowych, znacznie większej niż mogłoby przenieść na sobie kilku ludzi, bądź też kilku pocisków rakietowych lub bomb. Jeszcze zbyt wcześnie jest, by określić metodę ataku na most. Niemniej do zawalenia podobnego odcinka mostu pomiędzy podporami trzeba wielkiej ilości materiałów wybuchowych i dobrego zaplanowania. Ilość wymaganych materiałów wybuchowych jest znacznie większa niż ta, jaką mogłoby przenieść kilku ludzi z sił specjalnych. Potrzebnych byłoby kilka ciężarówek bądź pocisków rakietowych lub bomb skierowanych w odpowiednie punkty przęsła mostu. Ukraińcy do tej pory świetnie planowali operacje poprzedzające ich działania ofensywne. To może być częścią ich planu odebrania Krymu w krótkiej perspektywie, bądź częścią operacji mającej na celu odciągnięcie od innych obszarów. Obecna sytuacja tworzy poważny problem dla Rosji, która nie wstrzyma dostaw na Krym. Są okręty i trasa przez Melitopol. Ale sprawia to, że dla Rosjan utrzymanie Melitopola staje się jeszcze ważniejsze. Nawet jeśli to nie Ukraińcy dokonali ataku, to jest on demonstracją dla Rosjan i dla reszty świata, że armia rosyjska nie może obronić żadnego z regionów, które ostatnio anektowała. Atak na most na Krym to policzek osobisty dla Władimira Putina, który zaledwie dzień wcześniej świętował 70. urodziny.